Cześć wszystkim, tutaj Fasola. Witam was w takim tylko że skinie łysego, czyli takiego sąsiada z mojego osiedla, który raz na dzień wychodzi z psem i wypuszcza śmieci. Więc ja postanowiłem zrobić łysą jaskinię. Nazwy. Mm. Zacznijmy od tej pułapki. Pułapki znam jakichś różnych stworów, którzy na przykład ma tą czarną parę. Szuka. Pomyliłem niedawno, miesiąc temu. Czyli tutaj już nic, nawet taką pułapkę nie da się rozwalić. Nie da się, nawet T N T nie pomoże w rozwaleniu tej całej pułapki. Skąd ja to wiem? Ja to kupowałem. No więc tak, tu mamy jeszcze farmę, żeby nam jedzenie. A tutaj jest taki guzik. No i to jest wnętrze. To jest wnętrze. Tu mamy piwnicę. To od razu pokażę piwnicę. Tu mamy taki mały magazyn. Pełne rzeczy. Żeby nam, wiecie, wystarczyło. Yy, tak. Takie różne rzeczy. Tutaj. <clears throat> Tu jest. Ale nie grająca. Ale nie. A tutaj możemy wyjść. Ja cię. Jaka magia. To się jednocześnie otwiera. No to jest szafa. Teraz tu. Tu jest moja sypialnia. Tu jest mój piesek, dobra, zaraz go wypuścimy. Tu jest pracownia. Tu mogę różne rzeczy tworzyć, robić. Wszystko, normalnie pracownia. Tutaj sobie śpię. A tu jest do góry. Tu jest pełen enchanting. Normalnie podoba mi się tutaj ten pokój. Tylko że jest normalnie. No. Pełen enchanting. A tu jest tu jest takie yy, coś w stylu kuchni. Jest kuchnia. Jest rura, komin, kominek, żebyśmy się tu nie... Deska, tu jest zlew.
Tak, to... A jeszcze tu. Cięcie. No i tutaj, tutaj mamy wyjść. Tutaj mamy wyjść. Zobaczmy. O, od frontu. To może od frontu. Idziemy sobie tu. Niestety tutaj nie możemy już stąd wyjść. Tylko za pomocą specjalnych tych redstone'owych lamp, lampek. No i jeszcze jedno. Coś tam było. O, tu jest taki jakby, nie wiem, kawiarnia. Taki pomieszczenie takie. Tu nic więcej nie znajdziemy. No i jeszcze tutaj zrobiłem kibelek. Żeby mi się nie chciało. Tu jest, tu jest prysznic, kabina prysznicowa. Umywalka. Zapomniałem tutaj dać tego. O, a tu jest tak, takie, że tutaj, tutaj wsadzam y, rudy. O, i tu się przepala mi. Widzicie. Schowamy to. Tu jest lampa. Dobra. Tutaj mamy różne. Tutaj mamy zapasy nagromadzone. Na długo nam wystarczą. Chodź, piesku. Wyprowadzę cię. Chodź. Idziemy stąd. Chodź. Chodź. Tylko na...
No to dobra. To będzie już tyle. Czekajcie, jeszcze zrobię sobie tutaj pod domem. No to do zobaczenia w kolejnych filmikach.